Hej, z tej strony Emilia Szymańska, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam Was na film dotyczący zasad promocji w Rossmannie. Zawsze nagrywałam filmy, co kupić na tej promocji, ale chyba jeszcze nigdy nie nagrywałam właśnie odcinka poświęconemu zasadom promocji, dlatego że zawsze te rabaty były takie stałe, czyli po prostu dotyczyły wszystkich produktów i był to rabat na przykład minus czterdzieści dziewięć procent. Na ostatnich promocjach rabat wynosił minus pięćdziesiąt pięć procent, a teraz naprawdę prawie wszystko dotyczącego tych promocji się pozmieniało, więc właśnie dzisiaj objaśnię Wam zasady tych promocji, powiem Wam wszystko właśnie na ich temat, co wiem. A więc promocja zaczyna się szesnastego września i będzie trwała do trzydziestego, czyli dwa tygodnie, więc myślę, że spokojnie każdy zdąży sobie zrobić zakupy. Jednak rekomendowałabym, aby wybrać się do Rossmanna na początku tych promocji, bo niby później dokładają te rzeczy, ale jeżeli czaicie się na takie, wiecie, które są bardzo rozchwytywane, to największe prawdopodobieństwo, że je dostaniecie, to będzie po prostu, gdy wybierzecie się na początku promocji. Na tej promocji będzie brak ograniczeń co do ilości kupowanych produktów i moim zdaniem to jest zmiana na plus, dlatego że, no dobra, ja zawsze kupuję więcej niż te trzy produkty, które właśnie były zawsze do kupienia, ale wiem, że niektóre osoby potrzebują na przykład tylko jednego tuszu do rzęs, no i wtedy ta promocja nie obowiązywała, więc po prostu trzeba było coś dobierać i czasami po prostu te rzeczy komuś mogły się później nie przydawać, a tak możecie sobie kupić na przykład jedną, jedną pomadkę i także dostaniecie na nią rabat, ale jeżeli chcecie sobie kupić, nie wiem, dwadzieścia tych pomadek, to ten rabat oczywiście także będzie obowiązywał. Zmieniła się także zasada co do y, używania karty klubu Rossmann, czyli teraz po prostu nie musicie jej pokazywać przy kasie, a rabat dalej będzie Was obowiązywać. Jeżeli nawet czasami kupujecie w Rossmannie bardzo rzadko, to mimo wszystko polecam Wam założyć tą kartę Rossmanna, dlatego że gdy dajecie ją przy kasie, to nabijają się punkty, które później możecie przekazać na akcje charytatywne. No Was to nic nie kosztuje, a może komuś pomóc, więc jest to naprawdę bardzo super opcja. No i na tej promocji oczywiście dalej będą Wam się zbierały punkty, które później możecie przekazać właśnie na jakieś aukcje charytatywne, ale oprócz tego pięćdziesiąt tysięcy pierwszych klubowiczów, który, y, którzy zrobią zakupy na tej promocji, otrzyma jakiś prezent, niespodziankę za jeden grosz. Nie wiadomo, co to będzie, podobno będzie to przydzielane losowo, no więc zobaczymy, no ale za jeden grosz, no to na pewno warto tą kartę Rossmanna dać. Bardzo fajną opcją, którą wprowadził Rossmann, jest to, że można kupić kilka tych samych produktów jednocześnie. Kiedyś tak nie było można robić i na przykład jeżeli chcieliście kupić dwa pudry bananowe z Wibo o tym samym jakby kodzie kreskowym, to po prostu trzeba było to rozdzielać na dwa paragony, było to z tym trochę zachodu, a teraz bez problemu możecie sobie kupić nawet jedenaście tych samych odcieni pomadek, więc to jest moim zdaniem zmiana na plus. No i teraz to, co chyba interesuje wszystkich najbardziej, czyli jakie będą rabaty. Rossmann określił, że rabaty będą wynosiły od czterdziestu procent do siedemdziesięciu procent, no więc naprawdę spoko, jeżeli by trochę tych produktów było przecenionych siedemdziesiąt procent, bo wtedy ten rabat będzie no naprawdę bardzo duży. Będą także promocje jeden plus jeden gratis, więc wychodzi to także bardzo fajnie. I jak na razie wiem, że Wibo będzie przecenione, cała kolekcja Wibo, cały asortyment minus czterdzieści pięć procent.
Czyli obniżka ta jakby jedna z niższych, bo nie siedemdziesiąt procent, tylko bliżej tych czterdziestu procent. No powiem tak, wiadomo, że lepiej jakby ta obniżka wynosiła minus pięćdziesiąt pięć procent, ale podoba mi się jakby w tej promocji to, że będzie to na całą szafę, bo obawiałam się, że będzie tak, że sobie wiecie, Rossmann powybiera, że dobra, ten tusz będzie przeceniony czterdzieści procent, a ten na przykład nie będzie, bo to by było już naprawdę trochę słabe. W promocji właśnie najbardziej opłaca się kupować rzeczy Lovely, Wibo, czyli tych tańszych marek, które w internecie jakby mają takie same ceny, no bo na przykład podkład Revlonu w Rossmannie kosztuje około siedemdziesiąt złotych, na Cocolicie dorwiecie go za dwadzieścia trzydzieści, no więc nawet po tych promocjach, które zawsze były minus pięćdziesiąt pięć, średnio się opłacało to kupować. No mam nadzieję, że większość jednak będzie szaf cała poprzeceniana, nawet te czterdzieści procent, czy później te większe promocje, a nie, że Rossmann będzie sobie wybierał. Tego jeszcze nie wiem, Rossmann już dał rozpiskę właśnie, które produkty będą przecenione i akurat to jest spoko, bo chyba wszystkie produkty będą przecenione, może nie wszystkie, ale naprawdę duża większość, bo niecałe cztery tysiące produktów, no więc jest to naprawdę pokaźna liczba. No jeszcze jedna kwestia, która wiem, że będzie ważna dla wielu osób, czyli kiedyś można było sobie spokojnie zrobić zakupy w domu przez aplikację Rossmanna i sobie odebrać te rzeczy w sklepie. W tym roku tak nie będzie, możecie sobie zrobić zakupy w aplikacji Rossmanna, ale nie możecie odebrać w sklepie, tylko przywiezie tą paczkę kurier, za którego prawdopodobnie trzeba będzie zapłacić za tą wysyłkę. No więc trochę to też się zmieniło. Wiem także, że produkty z serii Bourjois Healthy Mix będą przecenione pięćdziesiąt procent, no więc to nie ma dużej różnicy, te pięćdziesiąt procent czy pięćdziesiąt pięć procent, które były kiedyś. Teraz wam jeszcze dokładnie nie powiem, co uważam o tej promocji, bo nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale na pewno gdy ta promocja się już rozpocznie, dam wam znać, co o niej myślę. I to są już wszystkie informacje, które chciałam wam przekazać w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla was przydatny. Jeżeli tak, proszę was o zostawienie subskrypcji oraz lajka i możecie napisać, co wy uważacie o tej promocji w komentarzu. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!